Weźmy może rolkę pod to. Bum. 3.
Robi się gorąco.
Nie za dobrze i nie najgorzej. Aj, sprzedałem tą Lulu. Liczyłem na to, że tu wejdę teraz w jakiś sposób.
Nie igraj z zamiecią.
Może tak? <clears throat> Tu w sumie mam Jonia. Może być tak w sumie i tak. No zobaczymy. No dobra, tu jest dużo obrażeń. Ale przeciwnik też ma dużo obrażeń. Dobra, jest win. Jest win, to mnie cieszy na pewno. Tutaj są w sumie pustki. Jest kolejna Jonia.
Yasuo, wiedziałam, że los znów nas kiedyś połączy.
Co jest w ogóle na Joni? <laughs> Nie najlepiej pod Yunarę. A tutaj Rek'Sai mnie chyba zje i ten Cho'Gath jest tankowny. No dobra, w Ionie wchodzimy w takim razie, co? Zobaczymy jeszcze, co dostanę. No bo nie mam też kolejnych tutaj jodli, więc nie ma sensu tych jodli trzymać. GPK TF Bilgewater. Okej. To brzmi ciekawie.
Zima nie wybacza.
Spróbujemy zagrać to. Już kiedyś próbowałem. Wyszło trochę nie najlepiej, ale wydaje mi się, że teraz z tym openerem może być miło. Będzie mi brakować Nautilusa. A i tutaj mogę ich już wzmocnić. Nautilus jest. Jest też powielacz. No dobra. Nautilus tutaj będzie, czy nie będzie? Jest TF, ale jest też łezka. Znaczy łezka, łuk. Dobra, łuk wzięty. No chyba łezkę wezmę, double TF. Why not? Jest Gravesik. To jest 15. No tego Nautilusa na pewno chcę wyciągnąć. A potem zobaczymy, co dalej.
Dinozaur jest bardzo potężny aktualnie i tutaj możliwe, że będzie grany pod dinozaura, chociaż itemy bardziej wskazują na Yunarę Kindred. Jest 30 golda, patrząc na to, że wszedłem raz w poziom, no to nie jest najgorzej. Musiałbym coś zabić, żeby tego Nautilusa odblokować. A może być ciężko aktualnie z tym składem. Ale tutaj no nie widzę, żebym był w stanie zabić cokolwiek. Może ten Sion zginie. Może tutaj jeszcze zginie. I to tyle. No dobra. Ale 34, braknie mi jeden. Brakło mi jednej monetki. Szkoda. No bo miałbym już Nautilusa, więc następna walka byłaby lepsza. To znaczy dostałbym więcej po prostu monet. MFK!
Mam co do tego dobre przeczucia.
Tego się nie spodziewałem w ogóle. No i pięknie. W takim razie pięknie. Giepek pójdzie do wyrzucenia i Nautilus wejdzie, żeby tutaj tankować. No i mogę się skupić już na tych dwójkach. Jest Gravesik, jest Dublon. Tylko Dublon raczej mi się nie przyda, chyba że na MFK. Jest szpatuła. Ze szpatułą na 7. levelu jestem w stanie zrobić już 7 Bilgewater bez Fizza. No myślę, że to zrobię, bo i tak tutaj nie mam zbytnio do czego wykorzystać kolejnej łezki. Czyli jeśli sforsuję poziom 7, to będę miał 7 Bilgewater. Jest jeden powielacz. To do sprzedania. No i poczekajmy, zobaczymy, co dalej tutaj będę otrzymywał. Póki co miałem nadzieję, że tutaj już będzie win streak, ale no widzę, frontu nie ma i to boli. No dobra, ale jest bardzo ładna przegrana. No i tutaj prawie poszły kile. W sumie mnie to cieszy, no bo tutaj jeszcze dostaję golda, mało HP tracę. Także jeszcze ta jedna przegrana, żeby tutaj plus 3 dostać, no i będę zadowolony. Jest ten Nautilus, jest to. Może ten dublon wezmę. Zawsze to plus 1 może będzie wchodzić. No to jest ok.
No i co? Sforsuję ten poziom, żeby dostać Fizza. No i tyle. Dajmy sobie to. I tutaj Gravesa z TF-em będę rolował, co prawda na wyższych poziomach, wyższych tierach. No chyba że wejdziemy sobie w jednostki wyższe. No bo jeśli tutaj mam już Bilgewater, to też głupio byłoby rolować TF-a z Gravesem, jeśli mam tak dobre tempo. Na tych jednostek nie mam jakoś super dużo. W tym momencie wszedłbym w dublon. Wszedłbym w 7 Bilgewater. No chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię. Okej, tutaj ta przegrana była w porządku, nawet jej chciałem przegrać. No i tak, mamy Fizza, mamy to. Przedmiotów w sumie nie mam zrobionych, więc mogę spivotować w cokolwiek. Jest tanki item, pięknie. Za stówkę. To jeśli coś zabiję, no to w następnej rundzie będę miał tanki. Powinienem raczej to przerzucić teraz na Tarica. No bo nie oszukujmy się, Illaoi jedynka tutaj tankowna nie jest. A Taric już prędzej. No i pięknie. Mamy wina. Lecimy w takim razie Bilgewatery, Max Cap. Czyli coś takiego może? Co tu mamy? I co ja potrzebuję? Mam łezkę. Krytyk? No nie wiem, tutaj Hand of Justice po prostu miałem w głowie i tak sobie wymyśliłem. Może miecz trzeba było wziąć. Dobra, no i coś takiego bym chciał kliknąć. Mam już Tarica. To sobie przerzucimy. To sobie zrobimy tu. Tu zrobimy to. No i Taric ma już teraz kozackie itemy. Tu zawsze jest Fizz.
I chyba tego Fizza będę musiał kupić, no bo nie kupię Gravesa przecież. Lissandra. Dobra, no jest 3-5. Ja stoję całkiem dobrze z goldem. Mam kozackiego tanka. Mam emblemat Bilgewater. No jest mocno, jest mocno. Jakiś item tutaj by się przydał jeszcze. Później zejdziemy sobie na 5 Bilgewater. Kupimy te gorsze przedmioty. To jest 65, więc tego Fizza dostanę. No chyba że obrażenia. Obrażenia też mogą być ok. Dobra, weźmy Fizza. Uuu. Ładnie. I to, i to. I będę miał gotową MF-kę tylko z itemków. Tylko na to potrzebuję bardzo dużo w tym momencie golda. No ale dobra. Jest w porządku. Najpierw jeden item, później chyba są za 200... 260? To co 80 skacze do góry? Chyba tak. Uuu, Taric będzie umierał? Nie no. Dobra, zginął. Zginął, więc no, mimo wszystko. Dobra, na każdym etapie tutaj zyskujemy złoto, więc gra jest delikatnie przyspieszona, to na pewno. Pytanie, czy teraz Fizz i wchodzimy w Gravesa? Raczej Fizza zamiast Gravesa? Może tak. No bo Graves tu za dużo obrażeń nie klika. Czy lecimy po te itemy na MF-kę? Może MF-kę najpierw ubierzemy. No mam też serię winów, 3, którą chciałbym na pewno zachować. Myślę, że 8. poziom jest wskazany w tym momencie. Jest mieczyk. Jest double mieczyk. Jest Infinity. To jest na pewno spoko, to można dać tutaj.
Mogę zrobić... A, level miałem wbić. Zróbmy chociaż tak. Dwa powielacze. No to jakiś Nautilus jak się trafi, to go możemy wbić. No i ten sztylet bym chciał w pierwszej kolejności. Albo MF-kę zbuffować. Bo tutaj widzę, że... Chociaż MF-ka też jest jedynką. Czy ja powinienem MF-kę buffować? 47 HP. KW miecze brzmią dobrze. Nie no dobra, weźmy rolki. Ach, nie stać mnie jeszcze.
Będę walczyć, jeśli mnie zmusisz.
Jest Fizz.
Może lepiej zaśpiewajmy.
MFK gdzieś, coś. Jest Nautilus. Jest Taric dwójka, no to okej. Ale nie ma MF-ki. Nie ma żadnej MF-ki. Dobra, dawać sztylet. A, ten i tak już zginął. Oj, niedobrze. Dobra, trzeba MF-kę zbuffować. Teraz jej tego nie założę. Za chwilę będzie też Tahm Kench, widzę. Dobra, tu jest win. Tu jest win, także bardzo dobrze. No i zbieramy jeszcze sztylet. Dobra, to tutaj trzeba zrobić... Tak. Może dublon wyrzucimy. Nie, no dobra, niech ona zbiera sobie tu golda. Tak o. Jest MFK. Dobra, jest MFK dwójka. Tego potrzebowałem na tych rolkach. Jest też Fizz, tu jest kolejny Fizz, ale no nie chcę raczej w Fizza lecieć. Także sprzedamy go, zrobimy sobie eko. W sumie potrzebowałbym coś kupić w tym momencie, żeby odblokować Tahm Kencha. 50, no to te hapeki. Sztylet też chcę, ale chcę jeszcze bardziej Tahm Kencha. No i tu Yunara ze świetlistym Infinity. Wiadomo, Yunara stompuje każdą gierkę w tym secie. W tym patchu bardziej, no bo w secie może niekoniecznie.
I co tu mamy? Coś pod to, więc jakiś łuk, więc Shyvana. Tak myślę. Nie trafiłem jeszcze żadnej piątki, żadnej Kindred. Nic z tych rzeczy. To jest no niedobre. To idzie out i wchodzi Tahm Kench. Więc mogę też wyrzucić Fizza. No dobrze by było wyrzucić Gravesa, ale żeby wyrzucić Gravesa, potrzebuję jakąś carry jednostkę, której na chwilę obecną nie dostałem. Ale w sumie no nie wiem, naprawdę powoli zaczynam się zastanawiać, co tu robić dalej. Bo gra nie robi się ciekawa. Mam te darmowe rolki, potrzebowałbym wejść w poziom, więc potrzebowałbym dożyć do piątego stage'u, no co raczej nie powinno być skomplikowane, chociaż nie wiadomo. Taric coś tam tankuje, więc to jest na pewno odpowiednie dla mnie. Ale nie tankuje na tyle, żeby wygrywać. I to już jest gorsze. Na pewno dożyję do piątego stage'u, więc będę miał ten poziom.
Wszystko w swoim czasie.
No właśnie, ale to tyle. Dostanę też wtedy sztylet. Dobra, na razie zachowam rolki. Postaram się po prostu stracić jak najmniej HP, może wygrać. Raczej nie wygram. Jeszcze jeden tanki przedmiot by się przydał, no bo tutaj mam w sumie dwa. I na Tahm Kencha przerzucić, jak już będzie dwójką. No tutaj teraz to aktywować. 65 dostaję. Więc no nie będę miał, jeśli nie pozabijam. Dobra, Taric bardzo dużo stankował. Więc tutaj nawet wygrałem. I to jest dobrze. To jest dobrze, bo mam dwa życia. Jeszcze na następny stage. No tu jest <laughs> mniej dobrze, bo delikatnie mi brakuje.
Oczyszczę wszystko i wszystkich.
Dobra. Mogę sprzedać to w sumie. I mogę sprzedać Wolibira powinienem założyć. Skarnera, ale nie mam Skarnera, nie będę miał Skarnera, bo nie mam gargulca. No i nie zrobię gargulca w żaden sposób.
Nadciąga smok.
Ale to jest zawsze spoko.
Głupca i jego miłość łatwo rozdzielić.
Szkoda, że nic innego się nie łapie.
Gotowy?
Oczyszczę wszystko i wszystko.
Dobra, mamy coś takiego. To jest do wyrzucenia. Dobra, tu wchodzi to. No i nie, no. Teraz potrzebuję sprzedać i dopiero wtedy rolnąć, żeby dostać ten słabszy sklep. No i Guinsoo, potrzebuję tej Kindred. A mam już tylko jeden remover. To też nie jest dobra.
Ognia!
No dobra, zróbmy na razie tak. Po prostu. I tu mam takie coś. Czyli to mogę w sumie przekuć. Jest gargulec. Dajmy tu. I nawet Skarnera sobie odblokuję, może Skarner gdzieś tu wpadnie. Tylko wydaje mi się, że powinienem wygrywać. No ten Lucian jest potężny. Go bym sobie gdzieś do rogu w ogóle chyba ustawił. MF-ka też ładne obrażenia tutaj klika. Jest łuk. Dobra, tu jest Ekko. Jest Skarner, jest Volibear.
Więc dobra, no teoretycznie tak. Co ja teraz z tym zrobię?
Gotowy?
Oczyszczę wszystko i wszystko.
Jest Kindred. Czyli za to. Uff. Dobra, to out, to... Tu jestem bez itemu. Tahm Kencha już nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Dobra, wejdziemy teraz w Kindred. Tahm Kench ginie? Ale Lucian? No nie! On zginął, ale Caitlyn jeszcze wyskoczyła i przegrałem. Ajdź. Dobra, Kindred będzie bez itemów na razie. Dobra, weźmy to, nie wiem, na Wolibira? Pogubiłem się troszkę tutaj z przedmiotami. W sumie to bym mógł przerzucić na Wolibira, żeby mógł... Nie wiem. Dobra, na pewno tak. To zdejmujemy. I tu wchodzi Guinsoo, tu wchodzi to, to i to. Dobra, no to to też dajmy tu i to też dajmy tu. Chleb. Dobra, tak. Nie wiem, powielacz. Opeki. No i tu na Yunarę się bije, więc pewnie będzie halt. Chociaż? Nie no, tu Wukong jeszcze sobie przeżył. Ale dobra, jest win. Jest win na tą Yunarę, no i to jest piękne. Dobra. Czyli skład już jako tako działa. Teraz muszę tutaj wzmocnienia łapać, no. Także obrażenia bierzemy. Hapeki zawsze są w porządku. Tu są hapeki za 60.
Wszystko w swoim czasie.
Nie ma Kindred.
To za chwilę sobie przerzucę, będę mógł. Więc spoko. No, on ma chyba słabszy skład. Nie oszukujmy się, ale to wydaje mi się, że jest wiele słabszy skład. Chociaż jak tutaj MF-ka mi spłynie. No nie no, mam jeszcze pozostałych carry w sumie. Dobra. GG. Nice. No jest top 4, jest top 4. No i teraz wydaje mi się, że powoli zaczynam odskalowywać. Także tutaj pójdę sobie w poziom. Tego Skarnera nawet wyciągnę. I dorzucimy go jeszcze. I myślę, że go będę chciał ubrać. Tylko tak, removal tu albo tu. W sumie dobra. Tak i elo. Czyli removal tu wchodzi. No i jakąś tanki jednostkę, więc ten Skarner na pewno byłby ok, żeby go ubrać. Albo jakaś dodatkowa legenda, no. Shyvana czy tam cokolwiek. Dobra, level. Taric nie. Nie. Woli. No jest. W sumie tak. Jest Woli. Nie kupowałem tego Skarnera, więc może go już nie dostanę. Dostałem jeszcze na koniec. Zróbmy z niego tanka. Zróbmy z niego tanka. Niech Volibear będzie tankiem, po prostu. Troszkę niekonwencjonalnie, ale niech będzie tankiem. Bo mam bardzo dobrych carry z tyłu. Także myślę, że frontline się przyda po prostu. No i pięknie. Dobra, nie musimy blokować. I teraz Skarnera wymieniamy. Kindred. Volibear jest. Dobra, to tak. Albo jeszcze inaczej, zróbmy tak.
A, i tutaj mogę coś kupić. No to HP-ki, rolka. Obrażenia nie mogę. No to attack speed. I lecimy. Oj, oj, oj. To jest najgorsza Ani Kindred nie odpaliła ulta, no i jeszcze fokus w te dwie jednostki. To był po prostu koniec. Lucian nie wyleczył się. Mimo że miałem niesamowity frontline, po prostu ustawieniem dostałem bęcki. Ale T-Hex jest naprawdę mocny, polecam grać T-Hexa top 3. No, zdecydowanie tutaj mogłem się lepiej ustawić i mogłem grać o zwycięstwo. Chociaż z T-Hexem może też byłoby ciężko, nawet jeśli dobrze bym się ustawił.